Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Bigosik, witam was bardzo, bardzo serdecznie w tym specjalu Halloween, halloweenowym. Ze mną jest oczywiście Młoteczka.
Jej, jestem! No wasza ulubiona cesarzowa internetów i wszystkości.
Tak. <laughs> I jest ze mną oczywiście RitzyRanger.
Ja jestem ja!
A dzisiaj dzięki...
Przystojna dupa.
Tak. A dzisiaj dzięki uprzejmości The Farm pięćdziesiąt jeden będziemy mogli wam zaprezentować nową grę Chernobylite.
Тили, тили, бом, закрой глаза скорее. Тут уходит за окном и стучится в двери.
Patrz, Bigos, jak u mnie w pokoju.
<laughs> Wiesz, ale lepiej mieć burdel w pokoju niż...
Pokój w burdelu. <laughs> Ale pamiętasz, u mnie, jak mieszkałam w Warszawowie, też była taka odlepiona <laughs> farba ze ścian.
<laughs> O, to ja na rano jak wstaję do pracy.
Ja miałam taką lalkę Bigos.
<laughs> O taką...
I one, bo one miały ten głośniczek, one miały, jak się je przychylało, to one robiły takie łeee, łeee, naprawdę.
Ale też tak...
Ale robiły to samo, jak je się ścisnęło, tak...
Takie zielone oczy też miała.
Też miała takie zielone oczy.
Miała, no.
O, kafle jak u mnie w starym mieszkaniu, patrz, wszystko się zgadza.
Młotka, nic nie mówiłaś, że udostępniłaś mieszkanie do nagrania.
Ja, słuchaj, ja nie wiedziałam, a może oni tam twórcy gry się wprowadzili, bo to akurat w Warszawie było, nie? Wprowadzili się i to mieszkanie ich zainspirowało do tej gry. <laughs> Wszystko jest możliwe, słuchaj.
O, warszawskie blokowiska.
No, to trochę wygląda jak ten Mokotów stary, nie?
Ta nazwa nawiązuje do Czarnobyla, tak naprawdę. Cyk, dzielnica Młotki. <laughs>
Dokładnie. Stary Mokotów w Warszawie i nara.
Tatiana Amelieva, take you, Igor Khymynuk, as my wedded husband.
Oh, ale jakie ma uradowane oczy, widzicie to?
Mm.
No, takie szczęśliwe.
Honor and respect.
Kiri Skłodowska.
<laughs>
<laughs> Jezu.
No raduje się, nie widzisz?
Raduje się, tak.
Raduje się.
O, tam był Soniaczek, widzieliście?
No jak jest taki stary, nie?
Taki stary, no.
Hmm. Wy wiecie, co to stary telefon.
No. <laughs> Młotka no teraz wyjedzie, nie?
Tak.
Ja w osiemdziesiątym szóstym.
Tak, wychodziłam na mia...
To na korbkę taki miała. Ej, wy się śmiejecie, ale wy jesteście milenialcy, gimbę nie znają.
Tak.
Ja pamiętam, jak pierdzielnął Czarnobyl, to nas wszystkim tym, to nas wszystkich płynem Lugola karmili, czy tam inną jodyną. Naprawdę. Przecież ja miałam wtedy cztery lata.
Spoko. Je...
Dlatego wyrosłam, jaka wyrosłam.
Spoko. Ja oglądałem w wiadomościach, że taki jakiś doktor się wypowiadał, że ten deszcz radioaktywny to on jest nawet dla nas taki korzystny.
Bo jest to trochę korzystny. Pamiętaj, że małymi dawkami promieniowania leczy się raka.
No dobrze, ale
No,
No.
takimi... Ale to, to Czarnobyl nie był małym, małą dawką.
korzystny. O, to...
Oj tam, oj tam!
Bez przesady.
Ja wiem, że albo grubo, albo wcale, ale...
Po prostu to nie jest tak, że prawie wszyscy umrzyli wtedy, tylko nas wszystkich chciano wyleczyć z, ra- z raka. Ja uważam, że po tym, co jest w
Właśnie, to było tak na przyszłość.
Wow!
internecie, to teraz ten Czarnobyl powinien wybuchnąć, <laughs> żebyśmy wszyscy oddostali raka.
O ja, jest wybuch. Patrz, tam młotka siedziała.
Jest.
O.
Nie upilnowałam, no szlag.
A. No.
<laughs> O, się Igor nazywamy.
Tak.
Dobrze, jesteśmy Igor.
A nie Oliwier? Bo ja ta...
N- nie, Oli- Oliwier to jest jakiś tam koleś, a my jesteśmy Igor.
Настоящая спецоперация.
O, Igor.
Что может пойти не так?
O, po rusku.
O, jak ja lubię paruski.
Бойцы нам могут пойти не так.
Ważysz paruski, ja też lubię, ja nic nie rozumiem, ale...
No. Mówią, mówią.
Uwielbiam paruski. Tylko że tak, jak, tak samo jak Ritzy, nie rozumiem nic, ale uwielbiam.
Ale uwielbiasz, tak.
Uwielbiam.
A my idziemy tam do tego sarkofagu, tam?
Do sarkofagu.
Do,
<laughs> Ej, to jest jakaś woda.
Do kibla idziemy po prostu.
Ej, to jest jakaś woda.
No to się wykąp. Może będziesz miał dodatkowe ręce i nogi.
<laughs> Aha, y, kochani, właśnie y, jeszcze tak w ramach y, informacji, ta gra jest w wersji alfa albo beta, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale jest to wczesny dostęp, więc jakby jak coś tutaj nie tak wyglądało, to spokojnie, bo to jeszcze jest w fazie robienia jakby się.
Wczesny dostęp.
To jest
No.
Ale
wszystko tak jak trzeba i to wszystko są feature'y. W końcu jesteśmy napromieniowani, bigos.
Właśnie nie.
tak,
<laughs>
To tak ma być.
słuchaj, słuchajcie, i tak jest lepiej niż E A, nie?
No oczywiście, przynajmniej jest rozgrywka.
<laughs>
<laughs> Ja, ale ja bym tam chciał, tam do tego środka tam zobaczyć.
No to idziemy.
Jejku, nie byłeś w kiblu u młotce.
Ладно, Игорь. Давай вперед.
U młotce.
U młotce był u mnie w kiblu.
<laughs> Czekajcie.
Ja byłem, nie słyszysz? To...
Możemy go upomnieć albo bo- bądźmy uprzejmi. Co robimy?
Upomnij go, suć hablet.
A ja nawet nie wiem, co on zrobił źle, ale upomnij go, wydrzyj się na niego.
Dobrze.
Антон, мне не нравится такой раздолбайский подход к делу.
To czytaj ładnie, co tam się dzieje.
Nie każ żałować zatrudnienia cię.
Хорошо, хорошо.
Dobra, niech to. Dlaczego tak poważnie?
Чего ты такой серьезный?
Bo mogę.
Tak. Ej, ale on ma pistolet, a my też będziemy mogli mieć?
Proste. Się okaże.
Дерьмо! Игорь, прячься!
Może mamy.
Dobra, mamy się kryć. Mamy się kryć.
Ja myślę...
Chyba nie jesteśmy tu...
Ale przed, przed kim mamy się kryć w ogóle?
No, chyba przed ochroną tutaj, nie?
Проклятие!
Przed złymi.
Нет здесь никого, я же говорил.
A w ogóle to na cholerę żeśmy tu przyleźli.
Bo myśmy tu przyleźli za właśnie tą y, panią w
Nie wiem.
W czerwonej sukience.
zielonych oczach, tak, która była taka szczęśliwa.
Tak, bo to jest...
To jest nasza kobita.
Bo ona znikła.
To jest nasza kobita i ona zaginęła, my jesteśmy naukowcem. I tutaj będziemy badać rzeczy, czy ona tutaj jest, czy nie.
No.
Jesteś pewien, że to o to chodzi w tej grze?
<laughs>
Y, nie wiem, nie jestem pewny co do naukowca, ale...
O, mam kompas jakiś. O, ej, pa, ej, bo tu do góry jest kompas, dobra. I taki kompas powinien być mój wymarzony chłopak. Ej, ej, czekajcie,
Zdecydowanie.
<laughs>
bo tam jest, są jacyś żołnierze. Halo. Halo. Nie, bo
Ale
Halo.
czekajcie, bo to...
patrzajcie, popatrz na te ładne wagoniki.
No.
Takie jak u nas w Holandii.
No właśnie chciałem powiedzieć, że...
No.
Takie bardzo swojskie klimaty, nie?
<laughs> Ta, no.
Co wschód, to wschód jednak.
No.
Jednak.
Co Warszawa, to Warszawa, nie?
Jednak.
Młotki bo blokowiska.
Czuję się jak w domu, jak na to patrzę.
<laughs> Ale w ogóle, co chciałem jeszcze dodać, to jest e, fajna informacja, że twórcy jeździli z takim specjalnym urządzeniem do Czarnobyla i skanowali w trzy D te wszystkie rzeczy tutaj, które widzimy, więc bardzo dużo lokacji, e, które widzimy tutaj, są tam naprawdę w tej Prypeci, czy jak to tam się nazywa to miasto, nie? Jeżeli ktoś się interesuje...
O, telenie śmierdzące! Nie chciało im się modeli robić, to poszli i poskanowali wszystko.
<laughs>
No ładnie, no ładnie, no ładnie.
No ładnie. Młotka, my też musimy tak zrobić. Słuchaj, ej, wiem.
Zasadniczo...
Ej, zaproponujmy Chernobylite dwa i z twojego mieszkania zrobimy.
Dobrze. Ale ja obawiam się, że twórcy gry mojego mieszkania by nie wytrzymali, a tym bardziej już mojego widoku. Pamiętajcie, że ja przeżyłam ten wybuch w Czarnobylu.
Uh! Okej.
Kto tam? Oliwier, ściągnij ich teraz, technik. Technik!
Technik.
Technik,
Technik?
Jesteś magikiem, technikiem.
technik, technik!
Я,
Uh, technik!
<laughs> Przyszedłeś
Technik.
я электрик.
komputery naprawić.
Szukam skrzyni bezpieczników trzydzieści dwa A.
Ищу тут эм, электрощит тридцать два А.
Mamy niedobór mocy na dole.
Ну, знаете такой? У нас там эм, электричество вырубило.
Technikiem, pozwól mi obejrzeć swój identyfikator.
To pozwól mi obejrzeć sw-
O!
O!
swojego buta czy coś, albo to to już, podeszwą mu na twarz.
O! Odwrót! <laughs> Może dojdziemy do porozumienia. Sam pułkownik mnie przysłał, Oliwier chciał... Te, te, dobra, dobra, to.
На помощь! На помощь!
Na pomoż, na pomoż!
No pomoż, no pomoż!
Na pomoż! Tak!
A on do ciebie inwalido, miałeś się skradać, nie?
O! <laughs>
Pacichu miałeś tu przyjść, czy coś.
No dobra, o, trzeba było od razu. O, o a mogę...
Sprawdź, czy... O, zabierz im.
Jezu, patrz!
Pick up,
Zabierz im.
Broń nar nie można podnieść bez wyłączenia blokady biometrycznej.
pick up!
A jaką mam bi biometryczną?
Nie wiem, co to jest blokada biometryczna, ale hajsy <laughs>
O, hajsy mu wziąłem. O!
Hajsy weź, tak.
muszą się zgadzać.
O, dobra, czekajcie. Ej, to... Ja, to tacy bogaci są.
Ja. W ogóle pół rubla tam im zabierasz?
Bogaci, no właśnie, pół rubla.
Super, będę teraz bogaty, tutaj wykupuję tą całą Prypeć teraz i się
E, nawet,
No, no.
skończy.
nawet w Polsce dostajesz pełne grosze.
<laughs>
Halo, już jestem.
Ale w sumie na dobrą sprawę, jaki kraj, taki pięćdziesiąt cent, nie?
No.
<laughs> O, tam coś lata.
Целиком на
Prosto do elektrowni. <gasps> Tak, wejdziemy do elektrowni! Jezu, zwiedzanko! Ja bym chciał w ogóle, ja w ogóle tak chciałem jechać do Czarnobyla z młotką, tak sobie ten odwiedzić, nie?
Otwierać!
Swoje dawne rejony.
Po co ja już się u siebie w pokoju miałam?
No.
<laughs> Ej, a teraz podobno po tym y, serialu H B O Go, Czarnobyl, który jest świetny, podobno są takie fale fanów i, i turystów.
Bigos. Mhm.
Fanów Czarnobyla.
I no... <laughs> Kurwa, <laughs> proszę się mnie nie śmiać, to jest poważne nagranie. Że tam już wszystko niszczą, w ogóle influencerki tam jeżdżą, żeby sobie robić zdjęcie.
No przecież jesteśmy poważni.
No.
Ej, czaisz, jedziesz do tego, do Kronobyla, do Czarnobyla, żeby <laughs> sobie swoją gołą dupę wziąć i
Chronobyla.
<laughs>
sfotografować.
I mi o poranku.
<laughs> Moja dupa taka toksyczna, że się zlewa.
Dobra, Oliwier, co tam? Użyj swojego licznika Geigera i sprawdź poziom promieniowania, dobrze?
O. Kurwa, Netflix macza
No to sprawdź,
Licznika...
swoje palce w tym.
ile jest Curie Skłodowskich tutaj.
No, sprawa.
Ej, ale to, to nie... Dozymetr to się nie nazywa, tak?
Nie Marii
Dozymetr?
Licznik Geigera ci mówię przecież.
Słodowskiej. No, Geigera, Geigera.
O, halo. O, mam!
Geigera.
Mam!
Geigera.
Шесть.
Masz
O!
trzy przecinek
Geigera.
Dwa
sześć.
Так себе,
Geigery. Nie
Nie
конечно.
no, dwa Geigery i się zgadza.
najlepiej, ale nie najgorzej.
Мы в безопасности.
Jesteśmy bezpieczni. O, <laughs> jak był wybuch, też tak mówili, że jesteśmy bezpieczni.
<laughs>
Dokładnie.
Więc ja nie wiem.
Nie. A tą jodynkę to tak przypadkiem dla zdrowotności, dla zdrowotności, a teraz mamy pokolenie ludzi chorych na tarczycę.
<laughs>
<laughs> Znaczy chorych, w sensie na tarczycę nie da się być chory, bo to jest organ, <laughs> więc w sumie. No ale wiecie, o co chodzi.
Tak.
O, wysyp ludzi z chorą tarczycą.
No, otwierać tu królowej.
O, proszę.
No to jest przykre, że tacy ludzie są. Że takie coś mają.
Bigosa, ty się zmieścisz w tę dziurę z tym swoim dupskiem tłustym?
<laughs>
Najwyżej zwiększę dziurę.
<laughs> Albo ja cię swoją dupą dopcham, słuchaj.
Najpierw... <laughs> Nie, jest, jest, jest opcja, nie? Najpierw jeden pośladek, potem drugi, nie? To...
Ui!
Ben. O, o, o.
Kurwa, pa, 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 pa. Zaraz będzie wybuch, będzie wybuch.
Jup.
I trz.
Kcz.
I, i nogi
I dino,
Jebło.
połamane.
dinozaury wyginęły, nie?
<laughs>
O, dobra, halo, jestem. O, tu już jest więcej.
Ta śliczna zielona farba, która w tamtych czasach była wszędzie, w szpitalach.
No.
Tak, i w szkołach wszędzie.
Tak.
Moja szkoła to jeszcze dalej pamiętała, więc to nie wiem, czy to było takie stare. <laughs>
Ej, gdzie wy idziecie? A tu?
No to idź pozwiedzaj.
A wiecie, dlaczego kolor zielony? Zarówno w szpitalach, jak i w szkołach i tak dalej.
Dlaczego?
A wy nie wiecie. Oprócz tego, że wtedy była...
Bo był najtańszy w produkcji.
<laughs> Ta, oprócz tego, że była komuna i nie było nic innego.
O, <laughs>
<laughs> To słuchajcie, to, to, i to jest, to jest prawda. Jest taka nauka, która się tym zajmuje, której nazwy teraz nie pamiętam, ale generalnie y, kolory, którymi się otaczamy poprzez ym, Fale w sumie tak na dobrą sprawę mają wpływ na
o dwadzieścia.
Ты уверен, что эта штука работает?
otoczenie i akurat z jakiegoś powodu zielony i niebieski działają e, antyseptycznie.
Да. Нужно только немного чернобыльца.
Минерал, который хранится в вашем
W sensie, że, że
A, to to... to...
радиоактивном помещении реактора.
bakterie są wybijane przez te kolory.
А еще его охраняет половина армии Марса.
Aha, o, okej.
A, znaczy wybijane, w sensie się...
No, zawsze wiedziałem, że to są toksyczne oczy.
<laughs> że się gorzej roznoszą. W sensie, no. I dlatego w szpitalach jest często na zielono pomalowane albo na niebiesko.
Okej. Ej.
A, widzicie, jaka mądra jestem?
osiemnaście. A, jak, ale tak, edukacyjny odcinek.
Zawsze myślałem, żeby zakamuflażować te brudy.
Młotka, youtuberzy teraz o tym robią cały dziesięciominutowy odcinek. <laughs> Zostaw coś na kolejne.
No dobrze, no dobrze.
Ej, ale w ogóle ile było promieniowania, który człowiek może tak sobie tam przyjmować? Tak.
Nie wiem, no Maria Skłodowska po jednej sobie nie wytrzymała.
<laughs>
<laughs> Bo tu jest tak na przykład osiemnaście, a tam byłem, to było dwadzieścia, a oni chodzą tylko...
Nie mam pojęcia, jakie są limity. Tutaj powinna być taka wskazóweczka, która ci pokazuje od białego do czerwonego. Jakbyś był w czerwonym, to byś wiedział, że masz przewalone.
No jest! No jest generalnie.
No to dwadzieścia to niedużo, no.
A wiadomo, Młotka, że...
A, a, a bo tam jest!
No jest!
A, teraz widzę. No to ty na razie jesteś w białym, to w białym to wiesz, promieniowanie kosmiczne masz równie takie samo, albo i mniejsze, to tam się nie przejmuj.
A, okej. O, o, jakaś retrospekcja.
Ło.
A to są ci pracownicy tej elektrowni, oni tak byli ubrani jak piekarze.
Nie, to jest duch.
Byli.
Duch jeden. Ghost two.
Jaki Ghost Day?
Host three.
No bo oni są duchami.
Александр Борисович, кто-то должен пройти туда и открыть двери вручную.
Jezu. E, a w ogóle Młotka oglądałaś ten,
Jezusa tam nie było.
Nie było.
ten, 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 od, ten film, znaczy ten serial Czarnobyl na H B O Go?
E, nie, nie oglądałam. Nie oglądałam
Aaaa!
Jezu, og- oglądaj.
głównie. Głównie dlatego, że ja nie rozumiem, jak z czegoś, co się rozegrało w kilka godzin, można było zrobić ileś tam odcinków w ogóle. To jest dla mnie kosmos.
Ale to wiesz co? Ale wiesz co, bo tam jest dużo takich politycznych spraw generalnie, jak to tuszowali i tak dalej, więc dało się z tego zrobić.
No. Ogólnie z samego wybuchu było tyle co nic.
Rozumiem.
No, znaczy, no...
No bo tam... <laughs> Bo tam się nic wiele nie wydarzyło, no.
Wybuch to było takie pierdnięcie, nie?
Słuchaj, więcej by zrobili z materiału, jak idziesz do kibla i...
No.
Kontrakt dwóch strażników, psia krew, nienawidzę tych służb specjalnych. Wszystko w porządku, to są służby specjalne, prawda? Anton, weź strażnika po lewej.
A, a możemy posłuchać ruskiego dubbingu?
Zajmij się tym drugim. Ej, a nie, nie wolisz mojego aksamitnego, pięknego głosu?
Oliver, дай я это сделаю. Уж с русскими-то я справлюсь.
Jejku, aksamitnego.
No wiadomo!
Oliver, let me do it, please. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale były polskie napisy, polskie napisy, polskie napisy i po angielsku. <laughs>
O.
Ale, ale my rozumiemy, że to jest wczesny dostęp, także nie czepiamy się, nie
A może to tak
Tak.
czepiamy się.
specjalnie, bo czasami wiesz, tutaj czasami też tak mówisz po polsku, a nagle mówisz coś po angielsku.
No, w sumie racja.
Wtrącenie angielskie.
Trąd właśnie.
Pięć barów i rośnie.
O, pięć barów. Ja też tak sobie mam, idę po mieście, pięć barów i rośnie.
O, a tu ktoś jest. Halo, proszę pana.
No to znokautuj go!
Halo?
No Bigos, co ty robisz?
Aha, fa fajnie robisz, fajnie.
Ej, co się stało? Czemu pan zginął?
No Ol- Oliwier ci pomógł.
O, pieniążki.
Bo miał zginąć.
<laughs> O pieniążki.
Ej, ja to teraz tego poklikam teraz. <laughs>
No to pokaż nam, jak robisz Homera Simpsona. Tyry, ty, ty, tyry, ty, ty, tyry.
O, cyk, cyk. A co robi ten czerwony? Czekajcie, bo ja tu chcę pozwiedzać. Ej, przecież w normalnym życiu można tak pozwiedzać sobie ten Czarnobyl. To ja też tutaj chcę. Odsuń się.
Musisz naokoło.
No, za gruba dupa.
Jak w prawdziwym życiu, nie? Zawsze pod górkę. A, bo oni tutaj też...
W tym przypadku po schodach.
A, bo oni... A, bo tu jest ten... A, bo to jest połączone.
<gasps> A, takie connected.
A, czyli on i tak musiał zginąć.
No musiał, no.
No nie no, jakbyś przeszedł z tej strony, to by nie zginął.
Tylko mogłeś go jakoś ładnie znokautować, od tyłu go podejść i mu tam, nie wiem, jakiś chloroform czy coś tam.
A ja nie, ja chciałem być miły i porozmawiać sobie.
A żeś, a żeś ten...
<gasps> Ja!
Пункт управления реактором.
Ej, to jest ta sterownia!
Ja, naciskaj wszystko! Naciskaj wszystko!
Последний раз я тут был,
O!
Uuu, bigos!
O mygy!
когда плавился реактор
A co robi ten guzik?
O, a tu jest jakiś drążek.
четвертого блока.
Ciągnij, ciągnij!
O, to jest... O, wibrator to jest!
Nie da się.
O, tu mam coś nacisnąć w ogóle. Patrzcie, ten czerwony, tak!
O, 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 tak,
Выломать терминал и
Jezu!
naciskaj!
проверить, работает ли кнопка А Зэ пять.
Cyk!
Tyle radości, jeden guzik.
Tak.
Jezu!
O!
Что? Почему, Татьяна?
Igor, nie. Co, dlaczego Tatiana?
Co się włączyło?
Co ty masz haluny?
No, chyba tak. Coś źle? Z kim rozmawiasz? Znajdź wymówkę. Słyszałem Tatianę. Naciśnij
Naciśnij przycisk.
Naciśnij przycisk.
przycisk. Naciśnij przycisk!
Przycisk!
Да так,
Przycisk!
Mój przycisk.
ничего. Болезненные воспоминания.
Ты в порядке?
Balizne wspominanie?
Да-да, я, я просто сейчас все сделаю.
Ojejku, tak...
Хорошо, поторопись.
I...
Czerwony! Jest czerwony, dobra.
Tak!
O!
Tak!
Tak, tak.
Bum!
Miało wybuchnąć.
O, czemu się włączył alarm?
O, a tu te drzwi? Halo? Ej, jakie ładne drzwi. Takie ze wspomnień z dzieciństwa.
Prawda? Tutaj w ogóle jest dużo tych takich desek, z których dawniej budowano meble.
No.
I były za czasów komuny tylko takie meblościanki i koniec.
Ja w ogóle drzwi nie miałem.
Tak. A tu mogę... Patrzcie, mamy ten.
O, przybliżyć można.
Y, mapę tego, elektrowni. Się przyda, jak pojadę do tego, do Czarnobyla.
No przybliż bardziej.
No nie da się.
To rób screenshoty, a później się sobie wydrukujesz, <laughs> słuchaj.
<laughs> Halo?
Czemu nie zerwałaś tej mapy i nie wsadziłaś sobie gdzieś do kieszeni?
A...
Mało logiczne.
Właśnie nie wiem. Ej, czemu oni tam poszli? Ej, czekajcie, a tutaj w ogóle nie, uwie... nie, nie umiecie zwiedzać.
Nie zwiedzają, nie?
W ogóle. A tutaj...
No.
O, tu by było dobre, z taką elektrycznością. A tu coś się, się świeci. O, o.
Ja myślę, że to przepis na spirol jest, wiesz?
Fajne.
<laughs>
<laughs> Ej, w ogóle, ale powiem wam szczerze, że fajnie się to tutaj ogląda. Zwłaszcza jak jest y, Jak się obserwuje te wszystkie rzeczy i tutaj te wszystkie napisy i w ogóle te, te, te yy, plakaty czy coś, bo to normalnie na jakichś tam zdjęciach są.
I, te, i ten stary rodzaj gniazdek, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Gdzie? Gdzie?
No tutaj, weź, weź cofnij się, cofnij i tutaj idź do tej tablicy.
A ten, ten, dobra, no.
<laughs> To z tym
I te kable, i
No, o.
kablem, takie okrągłe gniazdka,
te kable popro... I
<laughs>
no.
te kable poprowadzone, nie? Tak chamsko po ścianie.
O, cudowne.
I jeszcze w ogóle, jeszcze w ogóle ten, jeszcze pomalować w ogóle ten kabel, nie? Tak wiesz, tak...
Tak, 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 na kolor ściany, ale to wszędzie jest drewno, także...
Tak. To drewno pomalować.
To na biało, trudno.
Uh!
Oj, kolejne duchy.
Товарищи, без паники.
Nie ma potrzeby do paniki. To tylko drobny wyciek.
Все под контролем.
Mamy wszystko pod kontrolą.
эр бэ эм ка реакторы не взрываются, пожалуйста.
Nie ma potrzeby do paniki? Chyba nie ma powodów do paniki.
Оставайтесь на своих местах.
A...
Po rusku nie ma potrzeby.
Dobrze.
O, tu jest kamera.
Jest.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле и на небе.
Ja myślę, że zamiast modlić się, to powinno uciekać.
Będę chor, jestem, o Boże, moje ręce, spójrz na nich. Spójrz, co zrobiłeś ze mną. Boże, ej, o Boże, aha. Ja nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co oni tutaj przeżywali tego dnia.
Co?
O, a to takie nowoczesne, nie?
No pewnie nie było im zbyt wesoło, w przeciwieństwie do nas.
No. <laughs>
No my się to dobrze bawimy, nie? Wycieczka. Ej, a tu?
Tu nie wejdziecie, bo kłódka.
No zamknięte, o.
Przerdzewiała, ale kłódka.
Wow.
Uuu, uuu.
O, jak ładnie.
Точно. Еще пять минут, и я засияю.
Co to je?
To jest ten Chernobylite, tak?
<gasps> O, a ten tak?
Tak? Ty o tym czytałeś, Ritzy, nie?
A nie ten rdzeń?
Że ten...
Парни, но не вините меня, если начнет светиться или лишняя пара ног отрастет.
W sensie tak, tutaj oni będą coś takiego wydobywać. Taki, taki jakbyś napój czy coś. W sensie napój.
Останусь-ка я здесь.
Napój, tak.
<laughs> Coś jak ala ropa czy
Napój, napój.
В
coś.
To nie jest napój, Ritzy.
безопасности.
Ale patrzcie, promieniowanie nie jest
A jak tam
Ale Ritzy, jak
najwyższe.
było?
chcesz, to możesz wypić.
<laughs>
Twoje
To nie jest tak, że
Inoros.
zdrowie, nie?
tutaj w tym momencie ten licznik powinien szaleć i to tak dosyć mocno.
No właśnie.
A to nie jest ten, a te, a to czarne co to jest?
Dobra. A możemy sobie to podnieść w ogóle? Nie, to chyba to...
Podnieś sobie, wsadź do kieszeni, w ogóle się niczym nie przejmuj.
Он такой холодный.
Zimne.
Jeszcze polisz.
Уверен, что радиация низкая.
Боишься, что хвостиком вырастет?
Jesteś pewien, że jest niskie promieniowanie? Martwisz się o wyrastające dodatkowe parę nóg?
Да нет, все норм.
Как оно работает? Это твое устройство.
Это устройство создает трансцендентное отображение пространственно-временного континуума.
To twoje ustrojstwo.
Асимптотическая проекция множеств Калабиява модифицируется в антитранситовом пространстве.
<laughs> Omg, kontinuum przez czasoprzestrzenne.
Короче говоря, порождает мост Хокинга.
A!
Э, что?
Co ma zamiar z tym zrobić?
Искривляет пространство и время. Требует невероятное
<gasps> Zakrzywia
Wow.
количество энергии, а Чернобылит — ее
czasoprzestrzeń!
Omg!
бесконечный источник.
To tak jak mój wielki tyłek.
Говоришь, суперзлодей из пятого фильма.
<laughs>
A i tu jest wytłumaczone, że ten Czarnobylit to jest właśnie nieograniczona ta energia
Ого.
Мою невесту, она пропала здесь, в Чернобыле,
właśnie do takiego czegoś na przykład.
A, widzisz. I on będzie chciał tą swoją dziewczynę stamtąd.
тридцать лет назад.
Полная без...
Tak.
Czyli jednak miałeś rację.
Ło! <gasps>
Czemu go zbiłeś?
To nie my, to tam ktoś tam się pojawił.
O, o, o!
Ej, no nie, bo oni mnie ratowali tej. Co ja mam robić? Kto to idzie?
Ja jestem przekonana, że to... Ja myślę, że to jesteś ty, tylko z przeszłości. Już wracasz. Mówiłam.
What the fuck? Okej, dobra, twist fabularny. Co się, co się wydarzyło?
O.
To ja chciałam powiedzieć, że to nie było trochę głupie otwierać ten portal czasoprzestrzenny w miejscu, gdzie chyba wcześniej był ten reaktor i te rdzenie
Оливер! Оливер, черт, где ты?
Зима была такой долгой, холодной, темной.
wszystkie, bo tak to wyglądało. Więc ty w tym momencie, jak się przeniosłeś, to się przeniosłeś do zregenerowanego reaktora, <laughs> więc jesteś w dupie, bo już stamtąd nie wyjdziesz.
Не было времен. Не было там так одиноко.
I powietrza chyba też za dużo nie masz, nie?
Эти долгие-долгие часы неразлуки.
O, ale tutaj widzę właśnie gry bardzo po polsku. A kto się ze mnie śmiał, że to jest polskiego studia i na pewno
До тебя.
Slowly dipping.
po polsku będzie?
Dobrze jest. Ucz się angielskiego po prostu. Gra dba o to, żeby się <laughs> nauczył angielskiego. Poza tym to jest...
Trzech języków naraz.
To mi przetłumacz.
Polskiego, rosyjskiego i angielskiego.
To jest...
I super.
Tak, poza tym twórcy mają jeszcze czas spokojnie, żeby tą grę dopracować. I tak jest, i tak moim zdaniem jest super, jeżeli chodzi, że to jest we wczesnym dostępie.
Zgadzam się.
Bo niektóre gry we wczesnym dostępie nawet nie są grywalne, nie? A tutaj...
Mm, nie uruchamiają się.
No. On zabił Antona.
Погиб ужасной смертью.
Był dobrym człowiekiem i zmarł strasznie. Tylko chciałabym powiedzieć, że straszne to jest umieranie na chorobę popromienną.
<laughs>
Я не знаю, но он умеет телепортироваться.
<laughs> A on dostał po prostu kulkę.
Должно быть, это трансцендент реакционная проекция пространственно-временного континуума.
Ale w ogóle y, chyba nie za pozytywnie zaczyna się nasza przygoda z Czarnobylem w ogóle. Już jest nas o jednego mniej.
Poczekaj kilka lat. <laughs> Niektórzy dorobią się dodatkowych nóg, a inni pęcherzy na skórze.
<laughs>
Внутри.
Wewnątrz. Wewnątrz czego?
Ничего, дело не где, когда мы внутри точки сингулярности.
Nicości. Jesteśmy wewnątrz bańki osobliwości.
Везде и нигде одновременно.
Wszędzie i nigdzie wszystko naraz.
A, więc ty się tam nie przeniosłeś w czasie, tylko się po prostu do jakiegoś innego wymiaru.
Innego wymiaru.
Dobrze.
No, tak jak masz portal w Minecrafcie.
Dobrze.
O!
O!
Najlepsze porównanie.
<laughs> Tak.
A dobrze, że to nie był jak portal w portalu.
А, да, ты прав. Конечно.
Spotkajmy się w kryjówce Michaiła.
No teraz, jak jest...
Złamana!
Nie chcę nic mówić, ale jest w innym wymiarze, w totalnej dupie i najbardziej go martwi jego złamana ręka. Nie?
Tak. <laughs>
A my mamy iść teraz dalej, tak? Tutaj w sensie.
Tak, masz do wyjścia gdzieś iść.
Ale ładnie wygląda ten, ten, ten materiał.
Ładnie.
Nie?
Podoba mi się.
Tak się
Tak, tak się świeci,
Taki szmarag-
błyszczy.
mieni.
szmaragdowy taki.
Szmaragdowy, no.
Mm.
Teraz mi się przypomniała piosenka Szmaragdowa Noc Artrosis, ale gimby nie znają, więc...
Day one, Czarnobyl morning.
O.
Przetłumacz dla Ritziego, bo on nie rozumie po angielsku.
Ja nie rozumieć.
Nie rozumieć?
Ja nie, ga- ja nie gawarzysz po angielsku.
Czarnobyl, dzień pierwszy, morning. <laughs>
Poranek.
Morning. <laughs>
Morning. Morning to moja ulubiona część dnia.